O skarbniku. Słuchajcie, duch sprawiedliwy, który za dobrą pracę potrafił wynagrodzić, ale jeżeli ktoś nie dbał o rodzinę, nie dbał o kolegów pracy, nieodpowiednio zachowywał się pod ziemią, nie przestrzegał tych reguł, które obowiązywały górników pod ziemią, no to taką osobę naprawdę skutecznie potrafił ukarać. Skarbnik. Posłuchajcie.
Te, niy gwizdej. Słyszysz mie? Niy gwizdej. Dobrze ci radza. Czekej sie.
Nic niy widza! Nic niy widza!
Jeszcze rŏz gwizdniesz, a już światła wiyncyj niy ujrzysz. Dzisiej mŏsz szczynście. Ja, bo skarbnika nerwować niy śmiysz. A, boch sie niy przedstawił. Jŏ je skarbnik, ale gŏdajōm mi tyż Skarbek. Dobry duch kopalni. Ale jak mie coś znerwuje, to wcale żech niy ma taki dobry. A znerwować to mie umie na przikłŏd taki jedyn z drugim, co cygani. Abo co niy robi jak należy. Ja, abo jak brzidko gŏdajōm, abo gwiżdżōm, wtedy to umia dać takimu ślimokowi nauczka. Bōł taki jedyn, Achimek, dobry gōrnik, ale troszka leniwy i fest szpetnie gŏdoł przi robocie. Toch mu zamiynił wōngel w skała i skōńczyło sie fedrowanie. Kilof stympił, siły stracił, no i rozum do gowy wrōcił. Przeprosził Pōnbōczka i dobrego skarbniczka i ôbiecoł nigdy wiyncyj niy fōnzolić gupot. Kożdy dziyń witoł słowami „Szczynść Boże” i gibko lecioł do roboty. Takich batkōw to jŏ lubia. I tacy majōm sie tu ze mnōm dobrze. Ale dejcie sie pozōr, bo niy zawsze je dobry stary chop z siwōm brodōm. Jak tu kajś zejrzycie mysz, abo żaba, abo kota, to to tyż moga być jŏ.
Przywiózł i takie piękne paprocie nam tutaj wyrosły, samo wszystkie cztery żywioły. Czyli mówimy tutaj woda, ogień, ziemia i powietrze. Te wszystkie cztery żywioły są potężnym zagrożeniem. O wodzie już mówiłem, jeszcze o innych żywiołach będę wspominał. O wodzie mówiłem, że zalewa, prawda, bo kopalnia w formie studni, ale jeszcze jest coś takiego jak, proszę Państwa, podziemne jezioro.
No proszę państwa, mamy szczęście, szyba wytrzymała. Ale gdyby nie wytrzymała, to zobaczcie.